Cześć wszystkim, tu Maja i Marysia i dzisiaj mamy dla Was kolejny odcinek podcastu Bez Sensu.
Bez sensu! I dzisiaj mamy intro, ludzie, słuchajcie, mój przyjaciel Andy zrobił dla nas intro, więc tam taradam!
I Bez sensu.
Czy to intro nie jest genialne? Posłuchajmy go jeszcze raz, żeby nam wszystkim zostało w głowach.
Bez sensu.
Okej, więc dzisiaj mamy piąty odcinek naszego podcastu i dzisiaj stwierdziłam, że pozwolimy trochę Wam, naszym słuchaczom, przejąć pałeczkę nad tym podcastem. I zapytałam Was na Instagramie, o czym mamy mówić w tym podcaście, może macie jakieś pomysły, więc wybrałam wszystkie Wasze najciekawsze pomysły, naszym zdaniem. I jeszcze ktoś w ogóle nam przesłał suchary do dzisiejszego podcastu, także może zaczniemy od sucharów?
Dobra, jaki jest ulubiony program kanibalów?
Może możesz od razu mówić, bo ja znam odpowiedzi, bo ja to widzę.
Dobra, surowi rodzice.
<laughs> No bo kanibal to jest taka osoba, która je ludzi, więc surowi rodzice.
Nie ogarniam, ale trudno.
<laughs> Ogarniasz teraz? <laughs>
Dobra, tak. Co mówi Japończyk, gdy widzi okno? Toshiba. <laughs> To jest śmieszne.
To jest dobre.
Jak nazywają się ulubione chipsy hydraulika? Crunchips. <laughs>
<laughs> Crunchy.
Jaki jest magik, gdy straci pracę? Rozczarowany.
Rozczarowany. <laughs> Dziękujemy osobie, która nam to przesłała. Pozdrawiamy Cię bardzo. A teraz jakiś temat na podcast nam rzuć.
No to pierwszy to jest plan na wakacje i wymarzone wakacje.
Plany na wakacje. Kolonia z widzami. W niedzielę zaczynam kolonię z widzami. Jak wrócę z kolonii z widzami, mam drugą kolonię z widzami, później mam warsztaty z widzami, później jedziemy nad morze na wakacje, później jadę odwiedzić widzów, u których byłam w tamtym roku i później jadę do Warszawy na warsztaty taneczne, na europejskie spotkania taneczne i taki jest mój plan na te wakacje.
A mój plan to jest najpierw obóz, nie, najpierw wakacje nad morzem, później obóz, a później w sumie to nie wiem, pewnie dziś pojedziemy.
Wymarzone wakacje. Teraz ty zacznij.
To są moje wymarzone wakacje.
Obóz, morze.
Mhm. Albo nie, bycie na Hawajach.
<laughs> <laughs> No to ja już miałam te wakacje, więc mi wystarczy. Wymarzone wakacje. O, ja bym chciała popłynąć w taki rejs dookoła świata takim luksusowym statkiem, jak w tym serialu, jak to się nazywało, Zack i Cody. Nie ma tak statek.
No.
No, to ja bym coś takiego chciała. Ale generalnie moje wakacje są całkiem niezłe, nie mogę narzekać. Dobra, kolejny temat, jaki tutaj mamy. O, to jest dobra rozkmina. Maja. Co ma piernik do wiatraka? Weźmy raz na zawsze odpowiedzmy dzisiaj na to pytanie. Kto do ciebie dzwoni?
Mama.
Mama. Maja skończyła gadać z mamą, teraz puścimy wam tą rozmowę przyspieszoną w tempie razy 10.
Halo? Na śniadanie jadłam bruschettę. Mhm, tak. No, właśnie czuję.
<laughs>
Tak. Nie wiem.
Jest to na górze.
Jest ok. Mhm. To pa.
Typowa rozmowa z mamą. <laughs> Dobra, co ma piernik do wiatraka?
Co ma piernik do wiatraka? Uuu.
Kto w ogóle to wymyślił? Co ma piernik do wiatraka?
Nie wiem.
Jakby można wymyślić tyle rzeczy. Co ma drzewo do okna? Co ma płyta DVD do wskazówki zegara? Albo co ma ściana do pracownika w Biedronce? Ale ktoś wymyślił, co ma piernik do wiatraka. Piekarnika. Co ty?
<laughs> Znalazłam odpowiedź na to.
Wygooglowałaś?
Mhm.
No i co?
Dobra. Czy ktoś tak, na Zapytaj Onet ktoś napisał, że jest kilka rozwiązań. Jest chyba, napisał 8 rozwiązań. Dobra, przeczytam wszystko.
No, mów.
Pierwsze, oba słowa mają po tyle samo liter i sylab. Dwa, mąkę na pierniki wytwarza się w młynie, a młyn, jak to młyn, zwykle posiada wiatrak.
<laughs> No dobra.
Okej. Trzecie, wiatrak może się zawsze spierniczyć. <laughs>
Cytat z internetu.
Cztery, zarówno pierniki, jak i wiatraki mają kolor zbliżony do brązowego. Pięć, piernik i wiatrak są słowami, a co ciekawsze rzeczownikami. To jest najgłupsze rozwiązanie zagadki na świecie.
<laughs> Dobra, dalej.
6. Oba wyrazy kończą się na literę K.
No.
I know? Nice. Oba wyrazy zawierają samogłoskę I. Jeśli w wyrazie piernik P zamienimy na W, E, na A, R, na T, N, na R, I, I, na A, otrzymamy wyraz wiatrak.
Kto to wymyślił?
Wymyślił to...
<laughs>
Nie przeczytam lepiej.
No dobra, pokaż mi chociaż.
To jest najlepsze.
No dobra. Ale ja mam jeszcze jedno, bardzo oryginalne. Jeżeli pieczesz piernik w piekarniku, to w piekarniku jest wiatrak. <laughs> Jeżeli pieczesz z termoobiegiem. Znaczy w sumie jak pieczesz bez termoobiegu, to dalej masz ten wiatrak, tylko jest wyłączony. Dobra, co tam dalej ludzie nam sugerowali, żeby pogadać bez sensu? O, ja wiem, pamiętam. Ktoś zasugerował, żeby porozmawiać o jakimś słowie, które nie ma sensu po angielsku.
Dobra.
W tamtym tygodniu mówiłyśmy o wyrazie pineapple, który dosłownie by oznaczał jabłko z sosny chyba, a to jest ananas, więc nie ma to sensu. A słowo na dziś to sandwich. Wiesz, co to jest sandwich?
Kanapka.
Kanapka. Ale...
A sand to jest piasek, a witch to czarownica.
A witch? No, a przecież kanapka ani nie jest z piasku, ani nie robią jej czarownice, więc skąd sandwich? Jakby to nie ma żadnego sensu. Dobra, może bułka jest tak trochę w kolorze piasku, ale to tyle. No co tak się gapisz w ten telefon?
Nie? Sprawdzam wiadomości.
<laughs> Dobra, co dalej ludzie sugerowali?
Dobra.
Co?
Pogadajcie o jakości waszych szklanek, które macie w domu i o tym, dlaczego ściany najczęściej są koloru białego.
Dobra, to od czego zaczniemy?
Od szklanek. No to mamy w domu za dużo szklanek, definitywnie. Nasza mama stwierdziła, że chyba trzeba będzie stłuc jakieś szklanki, bo ich jest za dużo.
Więc jak macie jakiś ciekawy pomysł na film na YouTube, który będzie clickbaitowy i będzie tam trzeba tłuc szklanki, to piszcie na Instagramie, chętnie skorzystamy, bo nie wiemy już, co z tymi szklankami zrobić.
Puść to challenge.
Co?
Puść to challenge.
Puść to. Ale nie, to w sumie też będzie niebezpieczne, bo można się trwale pokaleczyć.
No to wystarczy o tak.
Wiesz, że oni nie widzą, co ty pokazujesz.
Wiem.
<laughs> Maja, wyciągnę rękę.
I dlaczego ściany są koloru białego? No bo biały jest prestiżowy i się bardzo ładnie brudzi.
Ale nie, ja nie sądzę, że ściany są zazwyczaj białe. Popatrz w naszym domu, ile mamy białych ścian. Ja bym powiedziała, że jakieś okrągłe zero.
Dużo.
One wszystkie są jakieś takie ecru albo waniliowe.
No tak. Co robicie z...
Twoje są lekko fioletowe, moje są niebieskie. No.
Ale ja jakbym miała robić mieszkanie, to bym zrobiła z białymi ścianami, bo mi się takie podobają.
Ale to biały jest taki szpitalny, a tak to nie robi się nigdy białych, tylko się robi takie lekko wymieszane z czymś.
Nie.
Na przykład, że wydaje się, że jest biała, ale tak naprawdę jest trochę żółta. Biały to się robi tylko sufit, bo on optycznie powiększa pomieszczenie, jak jest biały.
Dobra. Jakie są nasze ulubione potrawy i słodycze? Moje ulubione słodycze to są wszystkie, które mają kakao. A moje ulubione żarcie to jest to, co mamy w piekarniku. Czyli udko z kurczaka.
Uuu.
No raczej nie z konia.
Następne, gadajcie.
Ale, a ja? Ciebie nie obchodzi?
Patrz, no to wiadomo, pad thai i znowu po mnie powtarzasz, to jest twoja ulubiona potrawa. Powtarzanie.
No ale dobra, ja tylko czasem mi lekko drgną usta. Ja nie wiem, dlaczego ja tak powtarzam. Wydaje mi się, że to jest dlatego, że jak na przykład chodzę na jakieś tańce albo uczę się tańca, to muszę powtarzać jakby każdy najmniejszy ruch. I jak teraz ty gadasz, to moje usta zaczynają się ruszać, bo chcę cię naśladować.
No wiem, mówiłaś, dobra.
Są takie neurony w mózgu, nazywają się mirror neurons i one właśnie odpowiadają za takie naśladowanie.
No, dobra, super.
No to zgadnij.
Twoje ulubione danie to jest pad thai, albo summer rolls, albo oba. A twoje ulubione słodycze to są wszystkie, które mają kakao. Jej!
<laughs> Okej.
Dobra, o weganizmie. Nie.
Ale poczekaj!
Dlaczego w lato jest tak bardzo gorąco?
Ale czy ja nawet nie mogę skomentować tego, co ty powiedziałaś?
Jak radzimy sobie z upałem?
No, aktualnie się zrobiło chłodno, więc nie musimy sobie z nim radzić.
No. Q&A podcastowe.
No ale to właśnie je robimy. Ej, weź przestań deptać tą instrukcję po klockach. Jakie było wcześniejsze pytanie?
Żarcie.
Żarcie. No rzeczywiście, tajska kuchnia jest moja ulubiona, więc summer rolls, pad thai, pad see ew, mango sticky rice. Generalnie wymieniam menu restauracji na Hawajach, ale tak, to jest moje ulubione jedzenie. A poza tym wszystko, co jest takie z mąki i generalnie niezdrowe, czyli pierogi, naleśniki, kopytka.
Say what?
Co?
Płaska ziemia.
Płaska ziemia. Ej, wiesz, że są ludzie, którzy wierzą, że ziemia jest płaska?
Serio?
No, ja też byłam zaskoczona, że ja nie wiem naprawdę, co trzeba mieć w głowie.
To jest... No.
Jakby, jak?
W sensie nie. Nie. Wiesz co?
Jak?
Znaczy, z jednej strony jest to lekko nielogiczne, ale logiczne, bo...
No ale co w tym logicznego?
Znaczy, z jednej strony, no to jest tak potwornie głupie, no bo przecież Ziemia się kręci. No jak się kwadrat ma, czy płaskie coś ma kręcić? Poza tym jakby Ziemia rozłożyć się, byłaby płaska, to by zajęła cały kosmos.
Boże, twoje myślenie! Tak mnie teraz dobija.
Ale!
Jest takie nienaukowe. Jestem...
Ale!
No, dobrze.
Ten ktoś mógł sobie pomyśleć, że skoro my chodzimy po ziemi i się nie wywalamy, no to Ziemia jest płaska.
Ale to nie ma żadnego sensu. Każdy, kto choć raz był na lekcji fizyki, zrozumie, że Ziemia nie jest płaska, a jest całe, to się nazywa Flat Earth Society i to jest takie stowarzyszenie ludzi z całego świata, którzy uważają, że Ziemia jest płaska i nie dociera do nich żaden argument.
No wiem.
Cokolwiek im powiesz, to nie, to jest źle, bo Ziemia jest płaska. I słuchaj, widziałam filmik na YouTubie, Koleś wsiadł do samolotu, żeby udowodnić, że Ziemia jest płaska. Wziął sobie poziomicę. Wiesz, co to jest poziomica?
Mhm.
No. Postawił tą poziomicę na stoliku, tym takim rozkładanym przed sobą, co masz w samolocie, i stwierdził, że jeżeli on będzie leciał, to ten bąbelek w poziomicy powinien zacząć jakby przesuwać się do góry, bo samolot się będzie przekrzywiał w dół, no bo on będzie leciał w dół ziemi, co nie?
Mhm.
No bo idiota sobie założył, że jest coś takiego jak dół ziemi albo dół kosmosu, a nie ma czegoś takiego, nie ma żadnego dołu, jakby jest grawitacja i środek ziemi przyciąga, więc ten bąbelek zawsze będzie na środku, więc ja nie rozumiem.
No.
Okej, przejdźmy do następnego tematu. I zostaw te klocki Lego, które stopą maltretujesz.
Dobra. Dlaczego pizza jest okrągła, pudełko kwadratowe, a kawałki trójkątne? <laughs>
<laughs> Ale to rzeczywiście jest dziwne, dlaczego...
No bo kto by robił okrągłe pudełko, skoro w kwadratowym się zmieści więcej rzeczy, no bo masz okrągłą pizzę i do tego jeszcze na boczki dasz sosik.
No dobra, albo ktoś może zamówić pizzę z ciastem z boku i z oliwkami w misce obok, no i żeby sobie sam nałożył, więc wiesz.
Mhm, no. Właśnie.
Ale nie, z praktycznego punktu...
A kawałki trójkątne, bo dlatego, że pizza jest ten.
Ale czekaj, z praktycznego punktu widzenia, moja naukowa osoba musi się tu wypowiedzieć, z praktycznego punktu widzenia łatwiej wyciąć pudełko, które jest kwadratem, bo gdyby wycinać okrągłe pudełka, to najpierw i tak trzeba by było zrobić kwadraty i zmarnować mnóstwo tektury, wycinając z tego kółka.
No. Dobra, więc cicho, no wytłumaczyłaś, super. A kawałki są trójkątne, dlatego że nie pokroisz pizzy w sposób taki, żeby te kawałki nie były trójkątne.
No nie, możesz pokroić na przykład tak, jakbyś położyła na tym planszę do kółka i krzyżyk, że na 9 kawałków, ale tak czy siak, to nie, ale te kawałki i tak nie są trójkątne, bo zawsze jeden bok jest trochę okrągły, więc nie są.
Ale to się niewygodnieje. No.
Nie wiem, jak się nazywa taki kształt geometryczny.
Też nie.
Kawałek pizzy.
Dobra, koniec.
Tyle?
Tak.
A na tej takiej dużej planszy?
A, to już wszystko było.
Nie było. Nie wszystko było, ale pokaż mi.
Wszystko było.
Pokaż mi, bo ja ci nie wierzę.
Ale to były nudne tematy.
Ale no to pokaż mi ten telefon. No to może masz jakieś story time.
Nie. A właśnie, wolicie krótkie czy podcast? Czy podcasty? Wolicie krótkie czy podcasty, czy długie czy podcasty? <laughs>
<laughs> Dajcie znać na Instagramie. Może zrobić taką ankietę w ogóle dla ludzi, co im się podoba w tych podcastach, bo w sumie to nie wiem.
No.
O, najlepsza świeczka zapachowa, jaką wąchałaś.
A to
Nienawidzę świeczek zapachowych.
no, ja też nie.
Okej, temat omówiony.
Trzeba to bardziej rozwijać, bo to za krótkie jest.
Ale to nikogo nie obchodzi.
Wiem.
<laughs> Dobra, to opowiedz jakąś śmieszną historię.
Związaną z piórnikiem. No daj, bo mam tu dużo notatek. No daj! Daj mi ten telefon! No Maja, coś się usunęło. Ja nie mogę.
A! Wiem, żabka nigdzie nie ucieknie, chyba że ją pocałuje jakaś księżniczka.
Dobra, to mamy dla was story time. Byłyśmy w niedzielę w Żabce, bo pojechałyśmy sobie...
Czekaj, przestań gadać. Już.
Co ty robisz?
Będę sobie.
No nie możesz leżeć, bo jesteś daleko, ale jesteś daleko od mikrofonu.
Dlaczego? Ale ja i tak nie będę gadać. Ale ja nie będę gadać, bo ty robisz story time i znowu po mnie powtarzasz.
No, ale Maja, nie możesz tam leżeć, bo jesteś daleko od mikrofonu, później cię nie słychać. Co ja tu mam z tym dzieckiem? <laughs> Okej, byłyśmy w Żabce w niedzielę, bo oczywiście jedyny otwarty sklep. Chciałyśmy kupić jakieś przekąski na noc filmową i nigdzie nie dało się nic kupić, bo wiadomo, wszystkie sklepy zamknięte, nienawidzę niedziel niehandlowych, przejdźmy dalej. Idziemy do tej Żabki, tam kolejka jak nie wiadomo co. My oczywiście chcemy kupić milion słodyczy, bo nagle się rzucamy na wszystko, bo dawno nic nie jadłyśmy. Jest okazja, żeby właśnie mieć jakiś pretekst, w sensie noc filmowa. Za długo rozwijam tą historię. Do czego ja w ogóle zmierzam? A, wiem. No to w końcu stwierdziliśmy, dobra, bierzemy tylko dwie rzeczy, bo nie będziemy brać za dużo tego wszystkiego, bo to jest niezdrowe, a poza tym żabka nam nigdzie nie ucieknie. No, chyba że pocałuje ją jakaś księżniczka. <laughs> Więc to jest ta historia. Mam nadzieję, że was nie zanudziła. Historia numer 2.
Zrzut z ekranu.
Okej, historia numer 2 jest taka, w zasadzie też w Żabce. Wyszłyśmy z tej Żabki. W jednej ręce Maja ma ciastka, w drugiej czekoladę. Idziemy do roweru, bo rowerami przyjechałyśmy. W sumie ten szczegół jest do niczego niepotrzebny. Przejdźmy dalej. Muszę się nauczyć opowiadać historię w zwięzły sposób.
No cicho!
<laughs> Okej, ja otwieram torbę i mówię, Maja zrzut, żeby już wiecie, wrzuciła te rzeczy do torby, a Maja z ekranu.
O, szybciej!
O czym jeszcze możemy ludziom opowiedzieć? Do jakiego kraju najbardziej na świecie chciałabyś pojechać?
Hawaii.
To nie jest kraj.
USA.
Dobrze. A ja w sumie nie wiem, chyba do Australii. Do Australii, do Nowej Zelandii, bo to mi się wydaje takie egzotyczne. Że tam jest zupełnie inaczej niż u nas, ale jednocześnie jest to takie cywilizowane. Nie, że jadę do jakiegoś tam Burkina Faso, gdzie o niczym nie wiem, jeszcze mnie zje jakieś plemię w Afryce czy coś. Tylko właśnie... <laughs> Nie, no dobra, byłam ostatnio na spotkaniu z babką, która była w Afryce 50 razy, powiedziała, że Afryka nie jest taka straszna i nie ma się czego bać.
Mnie zje.
Tylko trzeba zrobić wcześniej oczywiście jakiś research. Ja jeszcze żadnego researchu nie zrobiłam, bo się jeszcze do Afryki nie wybieram.
Na razie się wybierasz do Australii i do Tajlandii.
Na razie to się wybieram Nie wiem, gdzie się wybieram w sumie. Nie mam żadnych planów. A w ogóle, Maja ma cały pokój zawalony klockami Lego. Właśnie siedzimy w tym pokoju i dosłownie nie mamy gdzie siedzieć, bo wszędzie leżą klocki. To są jak bomby, bo musicie tak uważać przechodząc, bo nie ma nic gorszego niż stanięcie na klocka Lego oczywiście.
Ja leżałam kiedyś na klockach i wcale to tak nie kuje.
No, bo jak leżysz, to nie, ale jak staniesz, to tak, bo chodzi o to, żeby mała część ciała skoncentrowała się w tym jednym punkcie, wtedy najbardziej boli. Bo tak to na kolcach sobie możesz leżeć całym ciałem i cię nie będzie bolało. No, ale Maja ma jakieś 50 zestawów klocków Lego. Dobra.
Więcej.
Miałam powiedzieć, że mniej, że 20. Naprawdę? Nie, no to nie masz tego aż tak dużo.
No. Nie, bo jest dużo małych.
Okej, jest dużo małych zestawów. No i musimy teraz to wszystko zbudować, zrobić temu zdjęcia i powystawiać to na Allegro. Więc to nam zajmie najbliższe 3 tygodnie.
I znowu po mnie powtarzasz.
No ja nigdy nie przestanę po tobie powtarzać, to już jest klątwa, pogódź się. To pa! Miłego wtorku albo kiedykolwiek tego słuchacie.
Pa!
Sorry, że nie było tego w poniedziałek, postaramy się w przyszłym tygodniu, ale nic nie obiecujemy. Pa!
Pa!